W tym podcaście zabierzemy Was w podróż przez dzieje Śląska, regionu, który przez wieki przechodził liczne zmiany i przekształcenia. Zaczniemy od początków osadnictwa, sięgających czasów prehistorycznych, kiedy Śląsk był zamieszkany przez plemiona i stanowił ważny punkt na mapie handlowej i przemysłowej Europy. Opowiemy o średniowieczu, kiedy Śląsk znalazł się pod panowaniem Piastów, a także o późniejszych wiekach, gdy region zmieniał właścicieli od Czechów po Prusaków i Habsburgów. Przyjrzymy się wojnami, które zaważyły na losach Śląska, w tym brutalnym konflikcie wojny trzydziestoletniej oraz wpływowi kolejnych wojen, w tym pierwszej i drugiej wojny światowej, które miały poważne konsekwencje dla codziennego życia mieszkańców. Następnie przeniesiemy się do XIX wieku, kiedy to Śląsk przeżywał intensywny rozwój przemysłowy, zwłaszcza w zakresie górnictwa i hutnictwa, które zmieniły oblicze regionu na zawsze. Porozmawiamy także o codziennym życiu robotników w kopalniach, w trudnych warunkach pracy i życia, a także o rozwoju miast, które stawały się ośrodkami przemysłowymi. Śląsk, mimo trudnych czasów, rozkwitał i stał się jednym z najważniejszych regionów przemysłowych w Europie. Zakończymy naszą opowieść współczesnymi czasami, kiedy to Śląsk przeszedł przez transformację gospodarczą i społeczną po 1989 roku, zmieniając się z regionu przemysłowego w nowoczesne centrum technologiczne i turystyczne. Początki Śląska. Śląsk to region o bardzo zróżnicowanej historii. Jego początek sięga czasów prehistorycznych, kiedy to zamieszkiwały go różne plemiona. Pierwsze osadnictwo pojawiło się już w epoce brązu, a potem również w okresie kultury łużyckiej. Śląsk przez swoje położenie geograficzne na pograniczu różnych kultur był miejscem, które przechodziło liczne zmiany i przekształcenia. Warto podkreślić, że region ten był znany z górnictwa rud żelaza, które rozpoczęło rozwój wczesnego przemysłu. W tym okresie śląski krajobraz zaczynał się kształtować, powstawały pierwsze kopalnie rud żelaza, co stanowiło fundament dla przyszłej przemysłowej potęgi Śląska. Warto również zauważyć, że to w Śląsku zaczęły powstawać pierwsze organizacje rzemieślnicze, które przez wieki kształtowały życie regionu. Śląsk w średniowieczu. Śląsk w średniowieczu to czas, kiedy region staje się częścią Królestwa Polskiego. W 1138 roku Śląsk podzielony został na mniejsze księstwa, które były pod rządami Piastów. Działo się to w wyniku rozbicia dzielnicowego, które miało na celu zapewnienie większej autonomii lokalnym władcom. Zanim jednak Piastowie przejęli kontrolę, Śląsk był pod panowaniem Czechów, a później Niemców.
Na przestrzeni wieków Śląsk przechodził z rąk do rąk, co miało ogromny wpływ na jego rozwój. W okresie średniowiecza zaczęły powstawać pierwsze kopalnie węgla, rud żelaza oraz miedzi. Wydobycie surowców miało szczególne znaczenie dla regionu. Na Śląsku istniała doskonała infrastruktura, zarówno w postaci dróg, jak i portów rzecznych, które ułatwiały transport surowców. Śląsk w średniowieczu stał się również ważnym ośrodkiem handlu. W miastach takich jak Wrocław, Legnica, Opole rozkwitał handel i rzemiosło. W XII i XIII wieku Wrocław stał się jednym z najważniejszych miast w regionie Europy Środkowej. Miasto było nie tylko ośrodkiem handlowym, ale także kulturalnym. W XIII wieku za Piastów we Wrocławiu wybudowano katedrę, która do dziś jest symbolem historycznej potęgi tego miasta. Życie w Śląsku średniowiecznym skupiało się na pracy w rzemiośle i rolnictwie. Na wsiach, gdzie ludzie żyli głównie z uprawy ziemi, codzienność była trudna, szczególnie w okresach wojennych, kiedy plądrowanie przez najeźdźców z Niemiec, Czech czy Mongolii miało miejsce. Wojny na Śląsku. W średniowieczu Śląsk był miejscem wielu wojennych zmagań. Walki o władzę nad tym regionem były częste, co miało wpływ na życie codzienne mieszkańców. Konflikty z Czechami, Niemcami, a później także z Prusami były częstym zjawiskiem. W XIII wieku Śląsk był częścią Królestwa Czech, a po przejęciu przez Habsburgów w XVIII wieku, z kolei, część Śląska trafiła pod panowanie Austrii. To właśnie w wyniku tych zawirowań politycznych Śląsk na długie lata stawał się centrum wielu konfliktów. Najbardziej znaczącą wojną, która zmieniła oblicze Śląska, była wojna trzydziestoletnia. Śląsk, z uwagi na swoje położenie, stał się polem bitwy między wojskami katolickimi i protestanckimi. Zniszczenia wojenne dotknęły nie tylko miasta, ale i wioski. Po wojnie Śląsk stał się jednym z najważniejszych regionów pod względem wydobycia surowców. Choć wojny niejednokrotnie zmieniały oblicze Śląska, przemiany gospodarcze, które następowały po nich, pozwalały regionowi na dalszy rozwój. Jednym z najważniejszych momentów w dziejach Śląska był także moment przejęcia go przez Prusy. Rozwój przemysłu na Śląsku XVIII i XIX wiek. XVIII wiek to czas, kiedy Śląsk staje się jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych w Europie. Po przejęciu regionu przez Prusy w 1740 roku nastąpiła intensyfikacja rozwoju przemysłowego, a Śląsk zyskał miano przemysłowej stolicy Europy. W tym okresie szczególną uwagę należy zwrócić na rozwój górnictwa węgla kamiennego i rud żelaza, a także hutnictwa. W tym czasie powstają pierwsze duże kopalnie i zakłady przemysłowe, w których rozpoczyna się produkcja maszyn i broni.
Również transport na Śląsku uległ znacznemu rozwojowi, zbudowano sieć dróg, linii kolejowych, a także rozwijał się transport rzeczny. W XIX wieku na Śląsku powstały pierwsze fabryki, a region stał się jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych w Niemczech i Europie. To właśnie w tym czasie powstały liczne osiedla robotnicze, związane z rozwojem przemysłu. W tym okresie nastąpiła także urbanizacja regionu, której efektem było rozwinięcie miast i wsi. Robotnicy żyli w trudnych warunkach, często pracując w kopalniach przez 12 godzin dziennie, w trudnych warunkach fizycznych. Warunki pracy w kopalniach węgla były nie do opisania. Z powodu dużych ilości metanu i innych gazów w kopalniach niejednokrotnie dochodziło do tragicznych w skutkach wybuchów. Górnictwo i przemysł w XX wieku. XX wiek to czas, kiedy Śląsk staje się jednym z głównych ośrodków przemysłowych Polski i Niemiec. W latach międzywojennych Śląsk nadal pozostaje centrum przemysłowym, a kopalnie węgla kamiennego pracują na pełnych obrotach. Jednak wojny światowe, w szczególności II wojna światowa, miały ogromny wpływ na życie codzienne mieszkańców Śląska. W wyniku działań wojennych Śląsk uległ zniszczeniu. Po wojnie, w wyniku przesiedleń ludności niemieckiej i repatriacji ludności polskiej, region przechodził poważne zmiany. Po zakończeniu II wojny światowej Śląsk został przyłączony do Polski. Zmiany te nie były jednak łatwe, region borykał się z licznymi problemami związanymi z odbudową przemysłu, ale także z trudnymi warunkami życia codziennego. W okresie PRL Śląsk stał się jednym z kluczowych regionów przemysłowych w Polsce, jednak wieloletnia eksploatacja węgla miała swoje konsekwencje: zanieczyszczenie powietrza, degradacja środowiska oraz problemy zdrowotne mieszkańców. Śląsk po 1989 roku. Po 1989 roku Śląsk przeszedł wielką transformację. Zmiany w gospodarce, związane z globalizacją, wymusiły restrukturyzację przemysłu węglowego. Kopalnie zostały zamknięte, a region musiał zmierzyć się z problemem bezrobocia i zmianami społecznymi. W tym czasie Śląsk zaczynał rozwijać inne sektory gospodarki, takie jak przemysł motoryzacyjny, technologiczny, a także nowoczesne usługi. Region stał się także miejscem, w którym rozwijała się turystyka związana z dziedzictwem przemysłowym. Mimo wyzwań, jakie niosła ze sobą transformacja, Śląsk pozostaje jednym z najważniejszych regionów Polski.
Dziś to miejsce, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością, a przemiany przemysłowe z gospodarką opartą na innowacjach. Jednak Śląsk wciąż boryka się z problemami środowiskowymi oraz z wyzwaniami związanymi z transformacją społeczną. Dziękuję, że byliście z nami podczas tej podróży przez historię Śląska regionu, który na przestrzeni wieków zmagał się z wieloma zmianami, wojnami, ale także nieustannie się rozwijał. Od czasów prehistorycznych, przez średniowiecze, wojny, aż po przemysłowy rozkwit w XIX wieku i współczesną transformację Śląsk jest przykładem regionu, który potrafił się przystosować do zmieniających się warunków historycznych i gospodarczych. Jeśli podobał Ci się ten podcast i chcesz poznać więcej historii o Śląsku, innych regionach czy ciekawych postaciach historycznych, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętaj również, by zostawić lajka i dodać komentarz. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna i pomoże nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoimi uwagami, pisz śmiało, zawsze czekamy na Twoje sugestie. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej historii. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.